Szósta kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Raków po dobrym początku sezonu nieoczekiwanie wpadł w kryzys, który może się jeszcze pogłębić po meczu z rozpędzonym Piastem. Dobrą dyspozycję Cracovii ma sprawdzić Legia. Mamy też pierwszy mecz Beniaminków, Lechia Motor. Do serca Łodzi przyjedzie lider z Poznania. Raków Piast. Gliwiczanie od drugiej kolejki utrzymują się na podium i jeszcze nie stracili w tym sezonie gola, ale nic nie może trwać wiecznie. Po 470 minutach Plach w kuriozalny sposób skapitulował. Jean Carlos na 1-0. Skutki tej sytuacji szybko zniwelował Katsantonis. Cypryjczyk zaraz po wznowieniu gry doprowadził do remisu po dograniu Kądziora. Wymiana ciosów nabrała tempa. Kolejna akcja i medaliki tym razem zdobyły bramkę, na którą w pełni zasłużyły. Jean Carlos z asystą, do siatki trafia Ameyo. Dobrą formę strzelecką potwierdził jeszcze Patryk Makuch, a Jean Carlos przypieczętował świetny występ drugą asystą. Raków przeciwko silnym rywalom gra bez kompleksów, ale gdy przychodzi mecz z outsiderem, wiemy już doskonale. Piast w drugiej połowie jeszcze próbował powalczyć. Kądzior z drugą asystą, a gola kontaktowego zdobył Fabian Piasecki, ale Gliwiczanie nie zdążyli już wyrównać. Zaczynamy z wysokiego C, od najlepszego meczu w kolejce, a Jean Carlos został jej najlepszym zawodnikiem. Pogoń Górnik. W meczach tych drużyn pada mało goli, ale przynajmniej jakiekolwiek. Gdy portowcy bezpośrednio zmierzyli się z Zabrzanami, bramek nie uświadczyliśmy. Może Luka Zahović okazał litość byłej drużynie, może zdecydowała forma bramkarzy. Szybko opuszczamy Szczecin i wędrujemy do Kielc. Korona Śląsk. Remis z Rakowem był dla wicemistrza światełkiem w tunelu. Głęboki oddech dla wrocławian okazał się zbawienny. Na samym początku meczu Szwarc zamienił na gola podanie Musiolika i wreszcie Śląsk zdołał wygrać mecz. Tym samym wojskowi uciekają z ostatniego miejsca. Być może czerwoną latarnią zostanie po tej kolejce Korona. Lechia Motor. Zależy to m.in. od wyniku tego meczu. Niby jedni i drudzy po awansie, ale Lechia prezentuje poziom powyżej przyzwoitego. Szybko zaskoczyła rywala i w 9. minucie Bogdan Wiunyk w kolejnym meczu trafił do siatki. Motor ze strzelaniem ma duży problem. Mamy szóstą kolejkę, a na jego koncie wciąż okrągłe 0, ale to 43. minuta i wreszcie się udało. Kan Kaliskaner kończy fatalną passę. Motor dogania wynik, jak się okazało, pozwoliło to wywalczyć w Gdańsku punkt. Stal Puszcza. Z podopiecznymi Tomasza Tułacza trzeba się w tym sezonie liczyć. Po pół godziny gry Kosidis wziął sprawy w swoje ręce i zwieńczył indywidualny rajd precyzyjnym strzałem. Puszcza prowadzi i wypatruje okolic 8. miejsca. Stal ma jednak Szkurina, który nie pozwolił gościom nawet do przerwy nacieszyć się prowadzeniem. Białorusin zaliczył następnie asystę przy trafieniu Piotra Wlazły, które dało prowadzenie Stali, a w ostatniej akcji postawił kropkę nad i. Swój udany występ zwieńczył dubletem, Stali zapewnił wygraną. Dobry początek to tylko połowa sukcesu, ostatecznie Puszcza wraca na tarczy. GKS Radomiak. W grze wielu drużyn przeciwko Zielonym da się dostrzec taktykę jak najdłużej nie pozwolić strzelić Roszy.
GKS dawał radę niemal godzinę, a jak już napastnikowi gości udało się trafić, to szybko poszedł za ciosem. Sytuacja Beniaminka z Katowic wygląda już wręcz fatalnie. Na pewno nie taki powrót sobie wyobrażali. Tego dnia stracili jeszcze jedną bramkę. Rafał Wolski po wcześniejszych dwóch asystach ustalił wynik na 0-3. Radomiak poukładany i pewny swego buduje silną pozycję w górnej połowie tabeli. Widzew Lech. Na postawę gospodarzy patrzy się z przykrością, zaś od poczynań Kolejorza trudno oderwać oczy. Teoretycznie goście powinni gładko sobie poradzić, ale dobrze wiemy, jak to w praktyce potrafi wyglądać, zwłaszcza w polskiej lidze. Dopiero w 69 minucie Ishak przełamał impas. Kapitan Kolejorza się nie zatrzymuje, ale tego wieczoru tylko na tyle było go stać. W 82 minucie po drugiej stronie odpowiedział Fran Alvarez. Skutecznie dobijał po odbitym strzale Kerka. Widzew urywa punkty liderowi. Cracovia Legia. Pasy w tym sezonie zdają się aspirować do gry o najwyższe cele, ale dopiero teraz nadarzyła się okazja na przetarcie przeciwko faworytowi. Wstępny egzamin został oblany. Po niespełna kwadransie do bramki Ravasa trafił Morishita. Później Marc Gual poprawił po obronionym strzale Luquinhasa i podwyższył na 2-0, a tuż po zmianie stron sam Luquinhas dopiął swego i postawił kropkę nad i. Legia wygrywa przekonująco, do wyników w eliminacjach Ligi Konferencji dołożyła dobrą passę w lidze. Zagłębie Jagiellonia. Mistrzowie grę w Lidze Konferencji mieli zapewnioną już pod koniec lipca. Rywale w walce o bardziej prestiżowe rozgrywki niestety okazują się zbyt silni, ale na krajowym podwórku zdaje się nie ma dla nich wyzwań. Co jest bardziej nieprawdopodobne? Liczby, jakie wykręca Ishak, czy to, że Pululu próbuje go gonić i dobrze mu idzie? Piłka szuka go w polu karnym, a on po prostu kieruje ją do siatki. Jeszcze w pierwszej połowie snajper Jagiellonii zrobił to trzykrotnie. W drugiej odsłonie kropkę nad i postawił Jesus Imaz. Zagłębie było zupełnie bezradne, przyzwyczaiło do roli ligowego przeciętniaka, ale teraz poważnie można zacząć mówić o ich spadku. Lech powstrzymany w Łodzi, punkty stracili też Piast i Pogoń, Legia i Jagiellonia przekonująco wygrywały. Elita brutalnie weryfikuje Gieksę, drużyna z Katowic znów znacząco przegrała. Tym samym osunęła się na ostatnie miejsce w tabeli. Śląsk po wygranej z Koroną uciekł spod kreski. Nie ma już drużyn bez zdobytego gola, ani bez straconego. Jagiellonia wykorzystała remis Lecha i objęła prowadzenie w tabeli. Na podium plasuje się Legia, Pogoń wypadła z najlepszej czwórki. Za nami 6 kolejek, a lider klasyfikacji strzelców ma na koncie 12 goli. Sympatyczna średnia 2 trafienia na mecz, a przypomnę tylko, że najlepszy snajper poprzedniej edycji wirtualnej Ekstraklasy w całym sezonie strzelił 17 bramek. W bieżącej kampanii padnie nie jeden rekordowy wynik. Pululu także już teraz ma na koncie dwucyfrowy wynik. Na podium wskoczył Rosza, ale by dostrzec rywali przed nim, musi wysoko zadzierać głowę. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.